Halo, halo, wszystkich sympatyków Formuły Pierwszej w wykonaniu WCHL.pl wita bardzo serdecznie redaktor Wujek. Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj w Chinach, w Szanghaju, skąd zapraszam na skrót z Grand Prix Chin. To jest trzecia eliminacja sezonu 2010-2011 w wykonaniu kierowców WHL. No i proszę Państwa, tak jak w Malezji, tak i dzisiaj w Chinach na pierwszej linii ustawią się szare bolidy Mercedesa. Czarek przed Jasiną, w Malezji było odwrotnie, ale dopiero dalej reszta stawki. Linia druga to Wujek z Matikulem, linia trzecia to Damiano i Olo 22, linia czwarta Domin i Pedro 93. W linii piątej ustawiają się Mateo 15 z Adixem, linia szósta to Gandalf i Elmir, który debiutuje w Ferrari, linia siódma Jajo 14 Michalorek, linia ósma Adrian i Leon i dwie ostatnie linia, dziewiąta Fatal z F1 modem i na końcu Misiek z Pawłem. Proszę Państwa, start w wykonaniu Jasiny, ten atomowy, jest wszystkim znany i widać było to w tej chwili na ujęciu na Czarka z lewej strony. Uciekł natychmiast, Jasina zajął bardzo dobrą pierwszą pozycję, no i przed wielką szansą na zwycięstwo ten zawodnik. Z tyłu za Mercedesami walczy Wujek i Michalorek i to Wujek wygrywa ten pojedynek, broniąc trzecią pozycję. Proszę Państwa, niestety pierwszy zakręt to znowu kilka wydarzeń. Oto uderzenie Michalorka w czerwony bolid Elmira. Za chwilę to samo dzieje się między Adixem i Jajo 14. Jajo wylatuje z toru. Podobna sytuacja. Pedro 93 uderza w tej chwili w Mateo. Mateo również kończy na poboczu. No i ma wielkiego pecha. Proszę Państwa, ale to tylko kilka wydarzeń z zakrętu pierwszego, tych najważniejszych. Przechodzimy teraz szybko do zakrętu 4, gdzie zarówno na pierwszym okrążeniu, jak i na kolejnych działo się bardzo, bardzo wiele. Oto atak Leona, Ola na Leona. Olo od wewnętrznej uderza leciutko w Leona, ale Leon natychmiast traci jedną i drugą pozycję. F1 Mod, ten sam zakręt, za późne hamowanie, szeroki wyjazd i strata. Kolejna sytuacja, Mateo, bardzo optymistyczny atak w Michalorka, uderzenie i znowu problem. Proszę Państwa, również pierwsze okrążenie, drugi sektor, Adix, dwa takie lekkie pchnięcia bolidu Jajo 14 i problem. A oto F1 Mod, za późne hamowanie, nieostrożny powrót na tor i w konsekwencji duże zamieszanie przed wyjściem na prostą. Proszę Państwa, włókno węglowe tutaj sypało się bardzo niemiłosiernie. F1 Mod, negatywny bohater tego wyścigu. To samo z kamery Damiano, proszę bardzo, F1 tam z tyłu biały bolid i już pełno, pełno dymu. Proszę Państwa, pozostańmy przy Damiano, obok w Renault Leon i w McLarenie Olo. Ta trójka teraz zmierzy się na końcu pierwszego okrążenia, na końcu tej najdłuższej prostej. No i proszę Państwa, zrówna się między sobą, wyjedzie zza zakrętu i niestety natrafi na bolid Jasiny, który będzie stał w poprzek. Proszę bardzo, Damiano wyjeżdża, Jasina, uderzenie i duży, duży problem. Co się stało z Jasiną? Tutaj Czarek go zaatakował od wewnętrznej, wyprzedził. Jasina niestety złapał spina, próbował bardzo szybko wrócić do gry. Tu uderzenie od Damiano, bardzo zdenerwowany Jasina wraca na tor. Kolejne uderzenie od Jajo 14, no i o podium chyba można już zapomnieć. To kolejny pech tego zawodnika. Proszę Państwa, z pojedynku, który oglądaliśmy, Damiano, Leon i Olo 22, obronną ręką wyszedł Olo 22. Ustawił się już na samym początku w bardzo dobrej pozycji, startował przecież z miejsca szóstego, no i jak wiemy, zakończył ten wyścig na miejscu drugim. Proszę Państwa, znów czwarty zakręt. Leon jedzie za Damiano, uderza go bardzo potężnie. Oto to uderzenie i otrzymuje szybką karę przejazdu przez boksy za zniszczenie bolidu Damiano. Damiano kończy wyścig. Oto wujek łapie trawę, spin, nieostrożny powrót na tor, zderzenie z Michalorkiem. No i znowu zamieszanie, wyjazd, jeszcze tu kontakt z Adixem, który jechał swoim tempem. No wujek miał tutaj bardzo, bardzo wiele szczęścia, ponieważ żaden element jego bolidu nie odpadł. No ale w psychice zostawiło to swoje ślady. Oto za szeroki wyjazd wujka, z tyłu jest już Leon, który będzie miał lepszą prędkość na końcu tej prostej. Wujek to widzi, zjeżdża, Leon od wewnętrznej spokojnie wchodzi w pierwszy zakręt i już jest przed wujkiem. Leon, oto ta kara drive-thru za uderzenie w Damiano. Proszę Państwa, Leon pokaże, wyjechał i natychmiast musiał zabrać się do ostrej roboty. Musiał przebić się mocno do przodu. No i robił to dość skutecznie. Oto atak na Pedro 93, który jedzie bolidem Scuderii Toro Rosso. Leon go tutaj objeżdża od wewnętrznej i jest już za Michalorkiem w zielonym bolidzie Lotusa. Tak spędził za Michalorkiem całe okrążenie, by znowu na końcu prostej próbować go zaatakować. I ta sytuacja na ekranie, końcówka tej prostej, Leon tu już bez problemów jest wyraźnie z przodu. Michalorek też nie ryzykuje, hamuje. Bardzo ładny, czysty manewr, brawa dla obu kierowców. Proszę Państwa, za chwilę będziemy widzieli Sytuację Mateo i Wujek. Mateo jest na już zniszczonych oponach, Wujek jest świeżo po pit stopie, jest dużo szybszy, Mateo to widzi, zjeżdża na bok, na końcu tej najdłuższej prostej Wujek przejeżdża, no i Mateo tutaj, jak mówił potem po wyścigu, nie chciał ryzykować straty czasu, kolizji na walkę z Wujkiem i zresztą za chwilę i tak zjeżdżał na swój pit stop. Proszę Państwa, mniej więcej w połowie okrążenia wszyscy zaczęli spoglądać w niebo, szukać tam deszczu, czy nawet choćby chmur, ponieważ kierowcy jechali w tak zwanej zmiennej pogodzie, ale trzeba przyznać, przez cały wyścig nie spadła na to ani jedna kropla deszczu, także cała czołówka z tego była bardzo, bardzo zadowolona. Proszę Państwa, oto koniec wyścigu dla Adixa w bolidzie Red Bulla. Tu za szybki wjazd, spoiler oderwany, jak się później okazało również zawieszenie i nie dało się już zupełnie bolidem Red Bulla jechać. Szkoda, bo Adix był bardzo, bardzo wysoko, na miejscu czwartym. Oto Leon, pracowity wyścig, walczy z Michalorkiem, objeżdża go, dojeżdżają do zakrętu trzeciego i czwartego i niestety na czwartym zakręcie Michalorek zahacza, uderza w bolid Renault, który staje w poprzek. Tu jeszcze strata pozycji na rzecz Elmira w Ferrari i Leon musi znowu gonić. Trzeba tutaj odnotować, że Michalorek poczekał na zawodnika Renault, proszę bardzo, oddaje mu pozycję, no ale oczywiście strata obu zawodników jest spora. F1 Mod, negatywny bohater tego wyścigu, zresztą kończy karierę już w WHL, proszę bardzo, niestabilny bolid, trawa i znowu stwarza zagrożenie dla innych kierowców, którzy tutaj z bardzo dużą prędkością przejeżdżali obok. Leon atakuje Elmira w czwartym zakręcie, tutaj drugi, za chwilę trzeci zakręt i czwarty. Elmir jedzie sobie bardzo spokojnie, tak jakby nie widział Leona, który zamyka go tutaj od wewnętrznej i bardzo czysto, bardzo ładnie wyprzedza. Elmir zresztą, który debiutuje w Ferrari, też miał sporo zajęcia. Oto jego walka z Michalorkiem. Dojeżdżają do końcówki tej najdłuższej, prostej. Michalorek jest z przodu, ale Elmir jeszcze walczy. Dojeżdżają do ostatniego zakrętu, kto tutaj lepiej się wpasuje i Michalorek jednak mimo słabszego bolidu daje sobie radę z kierowcą Ferrari. Kolejna sytuacja, znowu Elmir walczy tym razem z Pawłem, który prowadzi Williamsa, to znowu najdłuższa prosta, tutaj bardzo ładnie Elmir objeżdża Pawła, wyprzedza go i zyskuje kolejną pozycję. Elmir również stoczył pojedynek z Jasiną, który przecież musiał bardzo mocno przebijać się do przodu po tym niefortunnym pierwszym okrążeniu. Oto ta sytuacja, Jasina jest jeszcze dość daleko od Elmira, ale na końcu tej prostej będzie już przed nim. Proszę bardzo, spokojnie zajmuje nawet miejsce od zewnętrznej. Elmir tutaj też przytomnie zachowuje się, hamuje i nie ma żadnego kłopotu. Mateo, walka z Pedro za chwilę przed nami. Mateo dogania Pedro 93 na końcu tej najdłuższej prostej. Wychodzą ładnie za wierzchołka zakrętu. Mateo niestety uderza o właśnie w tył bolidu Scuderii Toro Rosso i Pedro traci sporo czasu. Proszę Państwa, 31 już okrążenie. Michalorek w Lotusie, awaria hamulców, koniec najdłuższej prostej, znowu bardzo szeroko. No i Michalorek mimo wszystko podejmuje próbę, nie zjeżdża do boksu, zresztą mechanicy i tak by niczego nie naprawili, próbuje dojechać, do końca tylko dwa okrążenia, ale niestety nie ma szans na prowadzenie tego auta. Michalorek wycofuje się z wyścigu, szkoda, bo jechał bardzo obiecująco. No i proszę Państwa, linia mety, Czarek, miejsce pierwsze. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, pierwsze zwycięstwo, pierwsze punkty w tym sezonie. Drugie miejsce Olo 22, to jego drugie już w tym sezonie drugie miejsce, no i na miejscu trzecim jest Wujek, który zdobywa kolejne 15 punktów. Proszę Państwa, po tym wyścigu na czele ligi Wujek 52 punkty, drugie miejsce Jasina 43, na trzecim Paweł 39. Dziękuję, to tyle, do zobaczenia.